Chciałbym wszystkich serdecznie przywitać imieniem Pana naszego Jezusa Chrystusa. Oto Bóg pozwolił nam dzisiaj zgromadzić się na tym miejscu. Możemy śpiewać te piękne, wspaniałe pieśni. Między innymi jedna z ulubionych pieśni, którą brat Rysiu podał dzisiaj. Wciąż tułam się po obcym kraju. I oto to jest prawda. My, dopóki żyjemy na tej ziemi, tułamy się po tym obcym kraju. To nie jest nasza ojczyzna, my zdążamy dopiero do naszej ojczyzny. A tutaj jesteśmy przechodniami. Chciałbym przeczytać Słowo Boże zapisane w liście Judy od 3 wersetu do 5. List Judy od 3 do 5 wersetu. Umiłowani, zabierając się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Wkradli się bowiem pomiędzy was jacyś ludzie, na których od dawna wypisany został ten wyrok potępienia. Bezbożni, którzy łaskę Boga naszego obracają w rozpustę i zapierają się naszego jedynego Władcy i Pana Jezusa Chrystusa. A chcę przypomnieć wam, którzy raz na zawsze wszystko wiecie, że Pan wybawił wprawdzie lud z ziemi egipskiej, ale następnie wytracił tych, którzy nie uwierzyli. I święty Juda pisze takie słowa. On zabiera się, tak jak jest tutaj napisane, z gorliwością do pisania o naszym wspólnym zbawieniu. I tu jest ciekawe miejsce. O naszym wspólnym zbawieniu. To znaczy nie indywidualnym, ale o wspólnym. Kościół inaczej to nie jeden człowiek. Ja myślę, że my wiemy. Kościół to jest wiele ludzi. I ja chciałbym powiedzieć, że Juda, kiedy zwraca się ogólnie do nas o wspólnym zbawieniu, to on mówi o Kościele i chce pokazać, że poza Kościołem zbawienia nie ma. To są bardzo ważne sprawy, o których powinniśmy wiedzieć. Tak samo jak Apostoł Paweł bardzo ładnie w liście do Koryntian przedstawia ciało i części, poszczególne członki ciała. I ja myślę, że dobrze wiemy, że żadna część naszego ciała nie może żyć poza ciałem. Ręka musi być w ciele, aby żyła i każdy członek naszego ciała długo nie pożyje poza ciałem. I dlatego święty Juda powiada, że napomina nas i pisze do nas o naszym wspólnym zbawieniu. A więc wspólnie, my razem mamy się wspierać, jedni o drugich, mamy mieć troskę i to jest ważne, kiedy czytamy o ciele, kiedy mówi apostoł Paweł, jak wygląda ciało, części ciała, to my dobrze wiemy, że nienormalne by to było, gdyby jedna ręka nie uznawała drugiej ręki. Oko nie uznawało nogi i tak dalej. To nie byłoby normalne. To coś nie w porządku by było. Znaczy, że jakaś straszna choroba wdała się do naszego życia. Że mózg nie ma wpływu na te członki ciała, które są w ciele. A więc tu jest obrazowany Kościół, jak ma funkcjonować. A więc Kościół razem, wspólnie, współdziała razem. Chwała Bogu za to. I kiedy jeden członek przeżywa trudności, to inne starają się pomóc jemu, bo to jest normalne. Ja pamiętam kiedyś jeszcze, jak pracowałem, miałem wypadek i kiedy wydarzył mi się wypadek, to moje nogi od razu poprowadziły mnie do lekarza tam, gdzie, wiecie, oni zadbali o to, aby naprawić moją rękę i ta ręka była niewładna, no to druga była i czyniła, czy pracowała za tą rękę, która nie mogła. A więc tak to powinno funkcjonować, tak funkcjonuje Kościół. I kiedy patrzymy na zbór, to on powinien wyglądać jak to ciało. Powinien być jedno, współpracować, jeden drugiemu pomagać. I tak, bracia i siostry, jest, prawda? Myślę, że w większości zborach tak jest. A jeśli tak nie jest, to tak powinno być. I to są bardzo ważne miejsca, o których mówi Juda, święty Juda. A więc wspólne zbawienie. I on ciekawe słowa dalej mówi. Napomina nas, abyśmy podjęli walkę o co? O wiarę. No i ktoś by powiedział, no po co nam walczyć o wiarę? Przecież my jesteśmy wierzącymi ludźmi. Przecież my wierzymy w Boga.
Ale chciałoby się zadać pytanie, czy my wiemy, co to jest wiara? No tak naprawdę, czy my wiemy, co to jest wiara? I każdy na pewno sięgnie do listu do Hebrajczyka i powie do Hebrajczyków. I tam jest napisane, 11 rozdział, pierwszy werset i szósty werset, znamy je na pamięć, bo to jest normalne, każdy chrześcijanin te miejsca zna na pamięć. I mówi, no to jest wiara, pewność. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Mówię, przecież to jest logiczne. Ale ja chciałbym powiedzieć, że wiara to nie jest nic innego jak wypełnianie Słowa Bożego. Wierzymy w to i wypełniamy to, co Bóg mówi. A w ten czas Jego błogosławieństwo będzie mogło spoczywać na nas. Kiedy będziemy wypełniać to, co On do nas mówi. I mało, Juda mówi dalej, że wkradli się pomiędzy was jacyś ludzie. On mówi bezbożni. Ludzie bezbożni. I ludzie bezbożni, kiedy wkradają się między lud Boży, to co to znaczy bezbożny? I tutaj jest bardzo ciekawe. Ostatnio nawet tak myślałem. Bezbożny, nawet myślę, nie ma co tłumaczyć. Bez Boga, prawda? Ci ludzie bezbożni, oni są bez Boga. Oni tylko, tak jak Biblia uczy, mają na ustach przymierze. Oni mówią o Bogu, to jest prawda. Ale nic poza tym nie ma. Boga w ich życiu nie ma. I to jest problem. I my wiemy, że szatan przychodzi również pod postacią anioła światłości. On jakby przyszedł pod swoją postacią, to nikt by jego nie przyjął. Każdy od razu by go rozpoznał. Ale jeśli ty myślisz, że to jest anioł, to myślę, że twoje podejście jest całkiem inne. I nawet tak zwany anioł, jeśli coś zaczyna mówić i nawet wydaje ci się, że to nie jest prawdziwe, ale myślisz, no ależ to anioł. No to trzeba by było przyjąć. I dlatego święty Juda wyraźnie mówi, abyście podjęli walkę o wiarę. A żeby walczyć o tą wiarę w naszym życiu, to pierwsza sprawa, my musimy znać Słowo Boże. To jest jedno, musimy znać. Dlatego wszędzie, my nie tylko dla ludzi z tego świata mówimy, musicie czytać Słowo Boże, jak chcecie być zbawieni, bo tam jest wszystko napisane. Ale my jako ludzie wierzący też musimy codziennie, musimy. My to robimy, prawda? My pragniemy wgłębiać się i pragniemy odkrywać, co Bóg chce do nas powiedzieć. Jeśli nie będziemy mieli poznania, to ja chciałbym powiedzieć, to nie jest pycha, jeśli ktoś powie, że ja to rozumiem, bo tak to diabeł, wiecie, wykrzywia prawdę. Jeśli ty rozumiesz i powiesz, że ty rozumiesz, to on powie, o, znalazł się pyszny. A ja chciałbym powiedzieć, jeśli ty nie rozumiesz, to ty nie dojdziesz do celu, bo ty nie rozumiesz.
A owoc może wydawać człowiek, który czyta i rozumie, i stosuje, bo to jest bardzo ważne. To jest wszystko powiązane. Więc zobaczcie, jak jest jedno od drugiego uzależnione. A więc ja, bracia, siostry, ja bym chciał was zachęcić do tego, abyśmy podjęli walkę o wiarę. A więc abyśmy napełniali się tym Słowem Bożym. Abyśmy rozumieli wolę Bożą i stosowali ją w swoim życiu. A w ten czas, kiedy będziemy się modlić, Bóg nas będzie wysłuchiwał. I mamy piękny przykład, Ewangelia Marka. Ja może przeczytam. Ewangelia Marka, 11 rozdział. 11 rozdział, od 12 wersetu będę czytał. Ewangelia Marka, 11 rozdział, od 12 wersetu. A nazajutrz, gdy wyszli z Betanii, poczuł głód. To chodzi o Pana Jezusa. I ujrzawszy z daleka drzewo figowe, pokryte liśćmi, podszedł, by zobaczyć, czy może czegoś na nim nie znajdzie. Ale gdy się zbliżył do niego, nie znalazł nic poza liśćmi. Nie była to bowiem pora na figi. A odezwawszy się, rzekł do niego: niechaj nikt na wieki z ciebie owocu nie jada. I słyszeli to uczniowie jego. I od 20 wersetu. A przechodząc rano, ujrzeli drzewo figowe uschłe od korzeni. I wspomniał Piotr i rzekł do niego: Mistrzu, oto drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. A Jezus odpowiadając, rzekł im: miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek by rzekł tej górze: wznieś się i rzuć w morze, a nie wątpiłby w sercu swoim, lecz wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni mu się. Dlatego powiadam wam, wszystko, o cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. A gdy stoicie i zanosicie modlitwy, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści przewinień waszych. I oto ciekawe miejsce, oto Pan Jezus, kiedy szedł z uczniami, kiedy łaknął, kiedy był głodny, zobaczył figowiec, zobaczył drzewo figowe i podszedł, aby zerwać owoc.
I ciekawa rzecz, myślę, że słyszeliście o tym, figowiec to jest bardzo ciekawe drzewo, ono rodzi dwa razy do roku. Bardzo mało jest owoców, które rodzą dwa razy do roku. Przeważnie drzewo rodzi raz do roku, ale figowiec rodzi dwa razy. Są tak zwane wczesne figi, tą wczesną wiosną i później późną jesienią. I te wczesne rosną na tych starych konarach. I te liście wskazywały na to, że ten wczesny owoc powinien być. Ale kiedy Pan Jezus przychodzi do niego, nie widzi nic na tym drzewie, nie widzi żadnych owoców. I my czytamy, że co się dzieje? Że Pan Jezus przeklina to drzewo i powiada: niechaj nikt na wieki z ciebie owocu nie jada. I oto Pan Jezus przeklął to drzewo. I tutaj to drzewo jest przyrównane do ludzi, do człowieka. To drzewo jest przyrównane do człowieka. I kiedy my czytamy Biblię, ja myślę, że wiecie o tym, po co Bóg powołał ciebie i mnie, po co powołał swój Kościół. Ano powołał nas po to, abyśmy szli i abyśmy owoc wydawali. Tak jest napisane w Bożym Słowie. My nie jesteśmy po to, abyśmy tylko miejsce zajmowali. Myślę, że pamiętacie to miejsce, te drzewo figowe, które było i kiedy przyszedł gospodarz i mówi: wytnij to drzewo figowe, ono już 3 lata jest i nie ma na nim żadnego owocu, po co daremnie tylko miejsce zajmuje? Ale ogrodnik mówi: Panie, zostaw je jeszcze rok, ja je okopię, obłożę gnojem, może wyda owoc. A jeśli nie, to wytniesz. Ja chciałbym powiedzieć wyraźnie, że jeśli my nie wydajemy owocu, to zostaniemy wycięci. Po co mamy zajmować miejsce? Na nasze miejsce Bóg da kogoś innego. Ja myślę, że o tym wiecie, tak jak i w ogrodzie, no myślę, że nie wszyscy mają ogrody, ale ci, którzy mają ogrody, działki przydomowe, to wiecie, jeśli my mamy jakieś warzywa czy inne rzeczy zasadzone czy zasiane w tym ogródku i niektóre są bardzo ładne, jakieś warzywa, ale jeśli ty je wyrwiesz, to to miejsce szybko zarośnie i dla niego już miejsca nie będzie. Ja chciałbym, abyśmy pamiętali, Bóg nas zasadził, On nas powołał, my jesteśmy w Kościele i my jesteśmy po to, abyśmy owoce wydawali. A jeśli nie będziemy wydawać owoców, zostaniemy wycięci. Tak jak to drzewo. Bóg okazuje cierpliwość, ale do czasu. Ktoś kiedyś powiedział bardzo ciekawe słowa, które mi się spodobały. Mówi, że Bóg jest miłością i On miłuje człowieka aż do deski grobowej.
Ale wiecie, znamy sytuację, kiedy Bóg wcześniej mówi nie, koniec. Ludzie jeszcze żyją, a Bóg im odejmuje już łaskę. A więc z jednej strony prawda, Bóg miłuje człowieka do deski grobowej, ale jeśli my nie mieliśmy owoców, na naszych drzewach nie było owocu, to ja chciałbym powiedzieć, że w Królestwie Bożym nie będziemy i nie doznamy miłości Bożej. O tym powinniśmy wiedzieć. Bo ludzie bardzo lubią, wiecie, podchodzić do tego, Bóg jest miłością, Bóg nas kocha, co jest wszystko prawdą. Ale Biblia nie tylko o tym mówi, bo również mówi, że już i siekiera do korzeni drzew przyłożona. A więc jeśli nie wydajemy owocu, zostaniemy wycięci. I oto Pan Jezus, kiedy przychodzi do tego drzewa figowego, widzi, nie ma owocu i mówi, niech z ciebie już nikt więcej owocu nie jada. I czytamy dalej, kiedy rano przyszli i zobaczyli drzewo figowe uschłe od korzeni, to uczniowie dziwili się, jak szybko to się stało, jak szybko to drzewo uschło. Ale Jezus mówi do nich, miejcie wiarę w Boga. I może pominę to i zacznę od 24 wersetu, bo za chwilę będziemy się modlić. Prawda? My chcemy modlić się, my lubimy modlić się po to, aby oddać Bogu chwałę, aby oddać Mu dziękczynienie za to, że mnie, za to, że Ciebie, że On nas wybrał. I On nie wybiera ludzi jakichś takich wielkich, wspaniałych i dostojnych, bo wystarczy otworzyć list do Koryntian i poczytać, jakich Bóg ludzi wybrał. Bóg wybiera wszystkich, którzy chcą przyjąć Jego słowo i stosować w swoim życiu. I tutaj 24 werset powiada tak. Dlatego powiadam wam wszystko, o cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. I to jest bardzo ciekawe słowa. Wiecie, ja nie będę mówił to, co ja słyszałem, o co ludzie się modlili i modlą niekiedy, bo nawet wstyd powtarzać to. W kościele czegoś takiego nawet nie powinno się wymawiać. My o jedno, ja nie wiem jak wy, ale ja wiem o jedno. Ja kiedy się modlę, ja mówię, Panie, ja chcę, aby była Twoja wola zawsze w moim życiu. Ja jedno, z Twoją pomocą chcę wypełniać Słowo Twoje. Panie, ja proszę, daj pamięci, abym pamiętał Twoje Słowo i mógł je stosować w swoim życiu, bo to jest ważne, abyśmy się Bogu mogli podobać. On jest naszym Bogiem, On jest naszym Panem, a my jesteśmy sługami. A często, kiedy słyszy się słowa, to wiecie, to tak wygląda ta modlitwa, jakby Bóg był sługą, a my panami. Panie, ja potrzebuję to, Panie, zrób mi to i Panie, daj mi to. Wiecie, to nie jest normalne. No ja rozumiem, kiedy ci, którzy się dopiero nawrócili, oni mogą tak mówić, bo oni nie rozumieją i Bóg im daje, bo oni są dziećmi. Ale Bracia, siostry, my, którzy idziemy ileś tam już lat, czy naście, czy o wiele więcej lat za Panem, myślę, takiej modlitwy nie będziemy wznosić. My nie będziemy przenosić góry w inne miejsce, ale my je zostawimy na miejscu tam, gdzie je Bóg postawił, prawda? Bo to jest normalne. Ja chciałbym, abyśmy wiedzieli, w jaki sposób się modlić, aby modlitwa nasza mogła być wysłuchana. I pierwsza rzecz, musimy znać Słowo Boże, musimy znać wolę Bożą. I to jest podstawa. Jeśli my nie znamy Słowa Bożego, jeśli my nie znamy woli Bożej, to często będziemy się modlić, a Bóg nas nie będzie wysłuchiwał. Ale jeśli modlimy się coś według Jego woli, to On nas będzie wysłuchiwał. Ale ja już dzisiaj nie chcę mówić o woli Bożej, bo ja myślę, że znacie Słowo Boże. Kiedy tak patrzę po was, to w większości jesteście ludźmi, którzy znacie Słowo Boże i znacie wolę Bożą. Ale tu jest ten 25 i 26 werset, on mówi bardzo wiele. A gdy stoicie i zanosicie modlitwy, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komuś, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, to i Ojciec, który jest w niebie, nie odpuści przewinień waszych. I za chwilę będziemy się modlić. I być może są ludzie, którzy nam zawinili. Ja nie mówię, że my im, ale oni nam zawinili. Może nas skrzywdzili. Może wiele bólu w naszym życiu uczynili. I tutaj my czytamy, a gdy przychodzicie się modlić, a gdy zanosicie modlitwy, odpuszczajcie. Jeśli ktoś was skrzywdził, naprawdę was skrzywdził, wiele krzywdy wam wyrządził w waszym życiu, to jeśli my przychodzimy i chcemy modlić się do Boga i chcemy, żeby On wysłuchał naszych modlitw, to my musimy odpuścić z serca. I to ja wiem, że to nie jest łatwe. Ja to znam, bo doświadczyłem to sam w swoim życiu i to nie raz. Ale to jest ważne, kiedy ktoś was zranił, wiele wam przykrości zrobił, naopowiadał na was niestworzonych rzeczy, to wiecie, wy pierw w domu macie uporządkować. Przyjść na kolana, powiedzieć: Panie, ja wybaczam tej osobie to, co ona mi zrobiła. Panie, ja proszę, Ty daj jej poznać, że ona pobłądziła i nie czyni tak, jak trzeba, ale ja jej wybaczam. Taki porządek musi być. Jeśli chcemy, aby Bóg wysłuchiwał nas, jeśli chcemy, aby Bóg był z nami, aby On nam błogosławił, to nie ma innej możliwości. Trzeba odpuścić z całego serca tym, którzy nam zawinili.
Co nie jest łatwo. Myślę, że są ludzie, którym to lżej przychodzi, a są ludzie, którym to bardzo ciężko przychodzi. I bardzo ciężko jest wybaczyć, ale ja chciałbym powiedzieć, nie ma innego wyjścia. Ale nie ma innego wyjścia. To jest jedyny sposób, aby nasze modlitwy mogły być wysłuchane, aby Bóg nam mógł błogosławić. I teraz zobaczcie, jeśli my nie wybaczymy, to my jesteśmy tylko ludźmi, prawda? I zdarzy się i nam coś. I raz, i drugi raz. I to nie musi być nic wielkiego. Ale my tutaj czytamy takie słowa. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści przewinień waszych. To nie jest mój wymysł, ale tak mówi Pan Jezus Chrystus w swoim słowie do nas. Wy musicie, my musimy wybaczyć, bo jeśli nie, to On nam nie wybaczy i wiecie, i pójdziemy na wieczne potępienie. Pomimo tego, że ktoś zawinił przeciwko nam, ale my nie potrafiliśmy wybaczyć. I następne miejsce, Mateusza 5 rozdział, Mateusza 5 rozdział, 23 i 4 werset. Jeśli byś więc składał dar swój na ołtarzu i tam wspomniałbyś, iż brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar swój na ołtarzu, odejdź i najpierw pojednaj się z bratem swoim, a potem przyszedłszy złóż dar swój. I tu jest jakby odwrotna sytuacja. Jeśli byś widział, jeśli byś chciał modlić się, składać dar dla Boga jakiś, i my czytamy, a tam wspomniałbyś, iż brat twój ma coś przeciwko tobie. A więc ty zawiniłeś przeciwko bratu. Teraz jest odwrotna sytuacja. I teraz, kiedy ty jesteś winny komuś, to zanim ten dar będzie składał, to my czytamy, najpierw idź i pojednaj się. Najpierw idź i uporządkuj tą sprawę ze swoim bratem, a później przyjdź i złóż ten dar. A później przyjdź i możesz modlić się, a ja chciałbym powiedzieć, a ta modlitwa będzie miła Bogu. A ten dar będzie przyjęty. Bogu będzie podobać się ten dar, będzie podobać się ta modlitwa, którą będziesz zanosił. I ona będzie wysłuchana. I ona będzie miłą wonnością przed obliczem Bożym. Ale jeśli my tego nie robimy, modlimy się, I jacy przyszliśmy, tacy idziemy. A często jest powtarzane z tego miejsca. Jeśli przyszliśmy z problemem tutaj, z obciążeniem serca, co jest dobre miejsce, ja zawsze mówię, zbór to jest dobre miejsce, abyśmy przyszli, ktoś mówi bez obciążenia, z obciążeniem, bo różnie jest. I tutaj to ma pozostać. My mamy wyjść z tego miejsca wolni, dlatego modlimy się. I ja cieszę się, że my jesteśmy ludźmi, którzy troszczą się jeden o drugiego, którzy modlą się jeden o drugiego. Dla mnie nie jest obojętne, jak druga ręka się czuje. Jeśli ta ręka źle się czuje, czy cokolwiek innego w ciele, to nam zależy na tym, aby to było zdrowe. Nam zależy na tym, aby być pomocą i błogosławieństwem jedni dla drugich. I dlatego będziemy się modlić. I bracia, siostry, zanim zaczniemy zanosić nasze sprawy przed Boga, to chciałbym, abyśmy pierw powiedzieli: Panie, wielu, czy na przykład wielu ludzi może, albo może ktoś zawinił, skrzywdził mnie, ale ja z całego serca, ja Panie, ja wybaczam. A jeśli nam brakuje na tyle siły, to Panie, dopomóż. Daj siły, abym mógł wybaczyć. Ja swoimi ustami mówię: Panie, ja wybaczam tej osobie. To jest bardzo ważne. A jeśli, wiecie, myśmy zawinili przeciwko komuś, ja widziałem nawet takie sytuacje, że modlitwa się zaczyna, a idzie jeden do drugiego: bracie, wybacz, siostro, wybacz. Wiecie, jakie to jest błogosławieństwo, jak później łaska Boża schodzi na zgromadzenie, na tych, którzy wznoszą głos modlitwy do Boga. Dlatego Bóg nas uczy, jak mamy postępować, aby modlitwy były wysłuchane i aby błogosławieństwo na nas spoczywało. I ja myślę, że my chcemy być błogosławieństwem jedni dla drugich. Myślę, że na zakończenie dopiero będzie taka modlitwa, wiecie, taka o potrzeby jedni drugich i my z radością modlimy się jedni o drugich, bo my miłujemy jedni drugich, bo miłość to jest tym spoiwem, które nas łączy. Amen.